Szczęść Boże, dzień dobry. Kolejny dzień Oktawy Narodzenia Pańskiego. Świętujemy tajemnicę Emanuela. A dziś Słowo Boże poprowadzi nas w kierunku namaszczenia, które dał nam Pan. Serdecznie Was zapraszam. Z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Dzieci, jest już ostatnia godzina i tak jak słyszeliście, Antychryst nadchodzi. Bo oto teraz właśnie pojawiło się wielu antychrystów. Stąd poznajemy, że już jest ostatnia godzina. Wyszli oni spośród nas, lecz nie byli z nas. Bo gdyby byli z nas, pozostaliby z nami. A to stało się po to, aby wyszło na jaw, że nie wszyscy są z nas. Wy natomiast macie namaszczenie od Świętego i wszyscy jesteście napełnieni wiedzą. Ja wam nie pisałem, jakobyście nie znali prawdy, lecz że ją znacie i że żadna fałszywa nauka z prawdy nie pochodzi. No mocne słowo, piękne słowo, mamy namaszczenie od Świętego, yy, mamy Ducha Świętego, jest nam dany przez Jezusa, Jezusa, który jest Słowem wcielonym, Jezusa, który umarł za ciebie, zmartwychwstał, siedzi po prawicy Ojca jako uwielbiony Mesjasz i daje nam Ducha Świętego. Mamy to namaszczenie od momentu Chrztu Świętego, gdy staliśmy się dziećmi Bożymi, gdy zostaliśmy przyobleczeni w nowego człowieka, gdy został nam dany Duch Święty, abyśmy postępowali w życiu Ewangelią. Mamy to namaszczenie umocnione przez sakrament bierzmowania i wciąż umacniane, odnawiane, gdy przyjmujemy Eucharystię, gdy stajemy się jedno z Jezusem przez Jego ciało i krew. Gdy mamy namaszczenie od Świętego, gdy mamy ten wielki dar od Jezusa dla nas, Ducha Świętego, to znamy prawdę, znamy Boga, będziemy coraz bardziej poznawali objawienie, będziemy też coraz bardziej rozumieli to, co Bóg czyni w świecie i co czyni w nas. Kiedy będziemy mieli to namaszczenie, gdy mamy to namaszczenie od Świętego i współpracujemy z Duchem Świętym, to będziemy też potrafili rozróżniać, gdzie jest fałsz, a gdzie jest prawda. Bracia, siostry, mamy namaszczenie. Jeśli jesteś chrześcijaninem, to masz namaszczenie Ducha Świętego. To masz to namaszczenie, które jest dane przez Jezusa Chrystusa. Ale od nas zależy, czy będziemy z tego namaszczenia korzystali, czy będziemy ten dar rozwijali i coraz bardziej uczyli się z niego korzystać. Bo dar jest dany, sakramenty działają, ale potrzebujemy te dary z tą łaską Bożą współpracować. A więc módl się, przyjmuj Eucharystię, wzywaj Ducha Świętego, medytuj, rozważaj Boże Słowo, a Pan będzie dawał ci światło, będzie cię prowadził i będziesz doświadczać bliskości Jezusa i zrozumienia tego, co On czyni. I tak naprawdę to chciałbym uczynić też życzeniami na Sylwestra, bo dziś ostatni dzień kalendarzowego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i wyglądamy nowego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Życzę więc każdemu z Was, każdej z Was tego życia w Duchu Świętym, razem z Jezusem, w miłości Ojca, byśmy rzeczywiście coraz bardziej poznawali Boga i siebie i byśmy jeszcze bardziej byli radosnymi uczniami, uczniami wielkiego przyjaciela Jezusa Chrystusa, który dał nam wielkiego przyjaciela, Ducha Świętego, i byśmy razem całemu światu nieśli radosną nowinę o miłości Boga Ojca. Tego Wam życzę, o to się modlę, niech Pan jest z Wami.